Każdego roku Policki Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów organizuje dla swoich członków Dzień Inwalidy. To święto ustanowione przez Międzynarodową Organizację Pracy na pamiątkę tragicznych wydarzeń w kopalni węgla kamiennego w Belgii. Zginęło wówczas 262 górników z 12 krajów. Kilkadziesiąt osób doznało poważnych obrażeń i nigdy nie odzyskało pełnej sprawności. Policcy seniorzy oprócz imprez okolicznościowych spotykają się w każdą sobotę. To okazja, by porozmawiać i wspierać się nawzajem.
Bardzo fajne jest spotykać się wśród osób i zdrowych, i chorych, i młodszych, i starszych. Jest to bardzo, bardzo miłe. Jest to nam naprawdę bardzo potrzebne, bo każde spotkanie coś wnosi. Nie jesteśmy zamknięci w domu jak w klateczkach, tylko idziemy do ludzi.
Dzień Inwalidy to prawdopodobnie najstarsze święto poświęcone osobom niepełnosprawnym, których uszczerbek na zdrowiu powstał w wyniku wypadków przy pracy.